Dziedziczka. Odcinek trzynasty. Występują. Nie potrzebujesz ratunku, nie zamierzam cię ratować. Więc czego chcesz? Zostań ze mną. Bądź blisko. Dlaczego mnie potrzebujesz? Nie mogę bez Ciebie żyć. Stałaś się dla mnie ważna. Ja zostań. Tylko o to proszę. Chcę być przy Tobie. Zbliża się kongres. Reprezentuj firmę u mego boku. Ty też jesteś mi potrzebna. Nie. Dlaczego? To dotyczy nie tylko nas. Nie możemy być parą, bo traktuje cię jak siostra. Przesadziłaś. Tylko ty możesz mnie ocenić. Mama suszy mi głowę, bo nie lubi Briana. Nie jestem głupi. Wykorzystujesz naszą przyjaźń. Nie pomogę ci. Kto nam mówi, że na krótko powiemy, że się pokłóciliśmy. Dlaczego mi nie powiedziałeś? Pierwszy raz oboje zyskamy. Kto zaproponował darowizny na rzecz organizacji charytatywnych? To firmy fikcyjne. Majątek zostanie dla nas. Dopilnuj, żeby każdy z braci stracił swoją część spadku. Firmy należą do ciebie. Ja się napracuję, a ty zgarniesz pieniądze. Chcę zostać twoją wspólniczką. Najpierw wyklucz jednego Del Monte z gry. Od kogo zaczniesz? Jest ich dwóch: alkoholik Mateo i Simon. Chętnie się go pozbędę, bo go nie znoszę. Zniszczę wszystkich. Majątek zostanie dla nas. Hmm, eso espero. Mam nadzieję. Niczego przede mną nie ukrywaj. Zdrajcy giną na wojnie. Zdrowie. Kto inny mi pomoże? To zbyt skomplikowane. Szefie? Podobno chce pan udawać jej chłopaka. Nie znoszę kłamstwa. Mówię to samo, ale ona nie rozumie. Tylko przez kilka miesięcy. Miesięcy? Nie dramatyzujcie. Załatwcie to między sobą. Nie chcę kłopotów. Wiedziałam. Kłócicie się, bo Jessica jest obłudną flirciarą. Błagam, nie może pan. Odwórzcie wszystko na miejsce. To niesprawiedliwe. Przekonałem żonę, że nie przejmiemy kwieczarni. To mój lokal i mogę robić, co chcę. Co to ma znaczyć? Co tu się dzieje? Mamy eksmitowano, bo zalega z czynszem. Nie przeprowadziliście żadnego remontu. To wina pani Mijan. Milcz. Pańska żona nienawidzi mojej córki i Briana. Dlatego to zrobiła. Rosa chce powiększyć nasz sklep, ale ja się nie zgadzam. To jego decyzja. Panie Paco? Niech pan się nie wygłupia. Litości. Tato, nie. Niech pan wstanie. Spłacę dług, jeśli pan ich nie wyrzuci. Niech dalej tu pracują. Za późno. Nie chcę mieć dłużników. Jak pan może to zrobić mojej rodzinie? Spokojnie. Każdy wie, że Jessica nas oszukała. O czym ty mówisz? Nie widziałaś że jest dziewczyną Lukasa? Nie. Powiedz, że ona zmyśla. Jak się mają moje gołąbeczki? Bratowo, nie zepsuj wszystkiego, zostawiając Juana i Sarę samych. Diabeł jest podstępny. Wiesz, ile osób z na pokuszenie? Nie pierwszy raz Juan współpracuje z kobietami. Szalejesz z zazdrości. Wiesz dlaczego? Bo Sara stanowi zagrożenie. Przez wiele lat Juan pozostawał niewzruszony na zaloty innych kobiet. Nie takich jak Sara. Nie jest wyjątkowa, ale Juan tak myśli. Nie jestem głupia. Widzę, że jest nią zainteresowany, ale odzyskam go bez niczyjej pomocy. Odzyskam jego miłość. Doskonale. Rozumiem, co czujesz. Nie chcę naciskać. Porozmawiajmy później. Mimo tego, co się dzieje między nami, mamy swoje obowiązki. Dziękuję za wyrozumiałość. Informację znalazłam w bazie danych. Proszę. Dobrze, że jesteś. Uzgodnij z Sarą stawki wynagrodzeń. Coś się stało? Pensje kobiet i mężczyzn na tych samych stanowiskach są różne. To nie fair. Rozumiem, że wszędzie szukasz niesprawiedliwości, ale w tej firmie pensje są sprawiedliwe. Z danych wynika coś innego. Chcesz mnie oczernić w oczach prezesa? Porównajcie dane i załatwcie to. Czekam na raportę. Nie ma nieprawidłowości. Pensje pracowników obojga płci ustalamy zgodnie z prawem. Nie. Wyjaśnijcie to. Dyrektor finansowa pochodzi z marginesu i jest karierowiczką, jak jej matka. Szanuj moją matkę. Nie zasługuje na szacunek. Dość. Związała się z moim ojcem, żeby zniszczyć rodzinę. Powiedziała mojej mamie, żeby rozwiązać. Zwiadło się z tatą, bo chce za niego wyjść. Chciała ją zabić. Jak możecie być parą, skoro się przyjaźniliście? Powiedzcie prawdę. Potrafisz zepsuć romantyczną chwilę. Od przyjaźni do miłości tylko jeden krok. To ma być tajemny znak? Nie. Dobrze się czujesz? To tylko skurcz szyi. Kręcz. Jesteś inteligentny i dobrze wychowany. Chodźmy. Alondro. Wiem, że to nie jest najlepsza chwila, ale nie chcę marnować czasu. Mów. Jestem cała Twoja. To znaczy, słucham. Musimy odłożyć projekt hipoterapii. Juana nie chce, żebyśmy się spieszyli. Co się stało? Moja szyja. Berto, co mi zrobiłaś? To poważne oskarżenie. Moja mama omal nie umarła z powodu zatoru, który spowodowała Debora Portillo. Mama była w kiepskim stanie, ale nie wiedziałem dlaczego. Byłem świadkiem. Wtedy nic nie rozumiałem. Teraz wszystko jest jasne. Dzieci nie powinny odpowiadać za błędy rodziców. Bronisz jej matki? Popierasz Sarę? Nie wierzę, że najstarszy brat, nasz przywódca, dał się zaślepić tej kobiecie. To dwie różne sprawy. Codziennie walczę o jedność rodziny. Jesteśmy twoimi braćmi, a nie ta kobieta znikąd. Debora skrzywdziła naszą matkę, a ty pozwalasz, żeby obie zniszczyły nam życie. Przykro mi za zachowanie mamy, ale nie zmienię przyszłości. Rozumiem złość brata, ale ciebie też. Nie możemy żyć w nienawiści. Przyjmuję obelgi i złe traktowanie z pochyloną głową, ale dłużej tego nie zniosę. Chciałam mieć rodzinę, ale to koniec. Nie z wami. Zrozumiałam, że mnie nie kochacie i to się nie zmieni. Nic ci się nie stało? O, nie zabito twojego syna i wnuka, a ty zajmujesz się domem Del Monte. Przestań mnie zadręczać. Jestem pewien, że Pedro chciał mnie zabić. Tego nie bierz. Nie mogę nic powiedzieć o twoich ukochanych dzieciach. Ja mogę paść trupem. Skąd wiesz, co czuję? Do mnie nic. Bardziej martwisz się o braci Delmonte. Dla nich jesteś tylko służącym. We mnie płynie twoja krew. Ale nie traktujesz mnie jak syna. Uderz mnie. Trzeba ją zawieźć do szpitala. Podadzą jej lek zwiotczający mięśnie. Świetny pomysł. Podobno pan Agustin Perez umie nastawiać kości. Pomoże ci. Nie pozwolę, żeby mnie tknąło. Nie jest kręgarzem. Tylko mi zaszkodzi. Mówiłam Bercie, żeby nie ingerowała w moją energię kundalini ani w czakry. To jej wina. Zwolnij ją. Będziesz zmywać? Zostaniemy bez pomocy? Nigdy. Zawieźmy ją do lekarza. Ostrożnie. Jesteś dżentelmenem. Proszę nie ruszać głową. Jak miło. Synu, odetnij mi rękę za to, że cię spoliczkowałem. Wybacz mi. Palomo, zabierz stąd Tadea. Nie byłem złym ojcem. Pomagałem ci od śmierci Twojej matki. Pracowałem, żeby niczego ci nie zabrakło. Wujek i ja byliśmy dla Ciebie i Palomy matką i ojcem. Dlaczego nie rzucisz pracy? Bo tam mieszka Twój ukochany Juanito i Pedrito. A co ze mną? Nie bądź okrutny dla ojca. Mówi prawdę. Charował, żebyś mógł godnie żyć. Trzymałem cię na rękach po narodzinach. Pan Severiano też bardzo cię kochał. Dbał o ciebie jako o swoich synów. Choć na dźwięk jego imienia odczuwam złość, to prawda. Chciał płacić za twoje studia. Wolałeś imprezować i bić się na ulicach. Wiele razy wyciągałem cię z aresztu. Szef zawsze mi pomagał. Jak mógłbym odwrócić się od jego dzieci, skoro obiecałem mu, że będę się nimi opiekował? Wobec rodziny Delmonte odczuwam lojalność. Z tobą wiąże mnie ojcowska miłość. To najczystsze uczucie pochodzące z głębi serca. Synu, ciebie kocham najbardziej na świecie. Wujku wyrzucają panią Adele ze sklepu. Wyrzucili jej rzeczy na ulicę. Musimy jej pomóc. Chodźmy. Dzięki świętym, w które pani wierzy, nie zażądam spłaty długu. Głupi starzec. Zostaw go. Stój. Tak nie można traktować damy. Niech pan się nie wtrąca. To też moje sprawy. Adelita jest dla mnie wyjątkowa. Jak dla tych, którzy kupują tu kwiaty. Kolejny obrońca. Nawet gdyby przyjechał sam prezydent, nie oddam lokalu. Idziemy. Dziękuję za obronę. Pan Prospero też próbował, ale nic nie poradzimy. Przeciwnie, nie możemy pani zostawić bez pracy. Znajdziemy inne miejsce. Razem z Brandonem stworzymy aplikację do sprzedaży kwiatów. Pomogę ci odzyskać sklep. Przysięgam. Zatrudniłeś niemocę. Miał być skuteczny. Nie teraz w biurze są kamery. Masz mnie za głupca? Wszystko pod kontrolą. Trzymaj się z daleka od Kornelia, żeby unikać podejrzeń. Żyje. Ma więcej żyć niż Kot? Znajdę na niego sposób. Tym razem miał szczęście, ale to się nie powtórzy. Po co mi wezwałeś? Chcę odsunąć Juana z firmy. Pedro zaraz przyjdzie. Zaczynajmy. Świetnie. Co to? Wyjaśnię kilka ważnych punktów. Przepraszam za spóźnienie. Kontynuuj, Saro. Na ekranie widać symulację wykorzystania innego nawozu tej samej jakości, ale przy obniżonych kosztach. Zespół Juliety dokonał analizy. To ograniczony nawóz, który stymuluje glebę i co najważniejsze, chroni środowisko. Jaka jest różnica w kosztach? To jest najlepsze około 30%. Jest to szansa negocjacji w zależności od zamówienia. Wow. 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 Wspaniale. To oznacza dużo oszczędności. Można obniżyć koszty i utrzymać jakość awokado. Owszem, ale moim obowiązkiem jest ostrzec, że uprawy mogą odrzucić nowy środek. Zawsze używaliśmy jednego. Jeśli myślicie, że warto zaryzykować, proszę bardzo. Jakie jest ryzyko? Niskie, ale istnieje. Warto zaryzykować, żeby oszczędzić, na czym zależy dyrektorowi finansowemu. Masz mój głos. Wykonałeś analizę ryzyka? Oczywiście. Na wykresie widać, że korzyści przewyższają ryzyko. To dla nas dogodne. Biorę pełną odpowiedzialność. Doskonale. Zgadzam się.